Kiedy 19 marca po raz pierwszy usłyszałem, że jesteśmy w stanie wojny, nie za bardzo mogłem w to uwierzyć. Podjąłem refleksję i rzeczywiście uświadomiłem sobie, że toczy się wojna. Nie tylko dotyka to Polski, Europy, ale na całym świecie. Działają służby rządowe, samorządowe, mundurowe, sanitarne. Są pewne ograniczenia i tym ograniczeniom również podlega także życie Kościoła. I tutaj chcę w tym miejscu też wyrazić wdzięczność za taką dyscyplinę z naszej strony, że się poddajemy tym rygorom, które mają na celu właśnie zapewnienie bezpieczeństwa, ale nie możemy przy ograniczeniu fizycznym również wprowadzić w nasze życie ograniczenie duchowe. I tutaj mamy wiele możliwości i chciałbym właśnie z tych możliwości skorzystać, ale także poprosić wszystkich diecezjan, wszystkich was, bracia i siostry, o skorzystanie z tych możliwości, które są, a więc transmisje telewizyjne mszy świętych, nabożeństw, rozważań, poszukiwanie indywidualne w internecie treści, które wzmacniają naszego ducha. I także tą propozycją jest na najbliższy czas 30-31 marca, 1 kwietnia o godzinie 19 nasze diecezjalne rekolekcje, spotkanie ze Słowem Bożym, spotkanie na modlitwie przy ograniczeniu korzystania z sakramentów. Jest to szczególny dar, który chcemy wykorzystać dla naszego życia duchowego, abyśmy byli niezłomni, abyśmy byli mocni w wierze, bo takie czasy, taka sytuacja. Dlatego też serdecznie zapraszam do odbiorników telewizyjnych na naszym lokalnym paśmie do właśnie uczestnictwa w tych rekolekcjach. Niech będzie to czas również wzmocnienia naszego ducha.